Czołem wszystkim ludziom lasu, pozdrowienia z Beskidu Śląskiego. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda nasza kurtka Cwaniak dwa zero. Jest to jedyna taka kurtka, dlatego warto się na chwilę zatrzymać i zobaczyć, co Cwaniak dwa zero oferuje. Jest to nasz flagowy produkt, z którym wchodziliśmy na rynek. Jesteśmy z niej bardzo dumni, zadowoleni i myślę, że zadowoleni, zadowoleni i Wy będziecie, jeżeli ją będziecie mieli. Słuchajcie, szeroka, szeroki kaptur, głęboki. Kaptur ma bardzo fajną, łatwą regulację. Dzięki jednemu pociągnięciu jesteśmy z szerokiego kaptura w stanie sobie zrobić taką czapę, która opatula całą naszą twarz. Szeroka, wysoka garda. Dlaczego ona jest taka szeroka? Ano dlatego, że w zimie jak włożymy pod nią jeszcze coś grubszego, na przykład sweter, na przykład naszą bluzę wełnianą, no to tutaj się świetnie wszystko mieści. Kaptur również jest w stanie pomieścić kask, więc można spokojnie założyć kask na to kaptur i na przykład skoczyć na rower. Kurtka jest całkowicie wod-, jest całkowicie wiatroszczelna, więc świetnie na rowerze sobie da radę. Oprócz fajnego kaptura z fajną gardą ma również przemyślaną kieszeń kangurzą. Otóż zobaczcie, tutaj jest pas biodrowy kurtki. Jak otworzymy kieszeń kangurzą, to tutaj wysoko nad pasem biodrowym jest wszyta guma, która jest zrobiona na organizer. Jest podzielona na parę sekcji. Można sobie tutaj wsadzić telefon, jakiś długopis, latarkę, batona, scyzoryk, co tam chcecie. A po odpięciu pasa biodrowego mamy również dostęp do dwóch kieszeni, gdzie można sobie ogrzać, ogrzać ręce. Czy mamy dostęp do jednej kieszeni, ale mamy dostępy dla dwóch rąk, ponieważ tutaj od boku jest dostęp właściwie do tej samej, do, do, do jednej komory. Kieszeń jest jednokomorowa. Oprócz tego, zobaczcie, tutaj jeszcze jest zamek dwusuwakowy. Oprócz tego mamy przepotężną wentylację, którą możemy sobie o tutaj zastosować i od góry, i od dołu. Zamek od dołu jest zabezpieczony poprzez patkę z napą. Dzięki temu nam ten zamek się nie rozjeżdża. Z tyłu kurtka jest przedłużona. Za tyłek z przodu jest nieco krótsza, żeby nie krępowała nam ruchów. Cała kurtka jest oversize'owa, jest luźna, większa, po to, żeby można było coś pod nią wsadzić, po to, żeby dawała maksy, maksymalne, e, maksymalną e, ruchomość, żeby, żeby nasz zakres ruchomości był jak największy. Zobaczcie, rękawy mam bardzo długie, ale dzięki temu e, nawet jak wyciągnę ręce do góry, na dół, to cały czas moje nadgarstki są chronione. Na naszej stronie internetowej możecie zobaczyć, każdy z naszych dzieł można konfigurować. Każda rzecz ma swój konfigurator.
Tak samo ta kurtka. Również na naszej stronie internetowej, w blogu bądź w sklepie jest, są odnośniki do opisu tej kurtki, jak do opisu materiału, jak tą kurtkę używać, jak ten materiał impregnować, jak o niego dbać, co się spodziewać po tej kurtce. Zobaczcie, dzięki temu, że ona się tak rozpina, o, tworzy taki kocyk, pled, można się przykryć, można, e, można zrobić mały tarp, można również założyć pierwszy plecak, a później na to kurtkę. O, ciach. I kurtka tworzy bardzo, bardzo takie sprytne, małe poncho. O, tutaj jak za, zaciągnę gumę, to się trzyma. Jest. Na sobie mam wełniane spodnie zbój, e, blu, koszulko, bluzę merino kumpla, no i plus ta kurtka e, tworzą mi zestaw właściwie, który używam od minus dwudziestu stopni do plus dwudziestu stopni. Jest to bardzo dynamiczny zestaw. E, impregnowana bawełna świetnie oddycha, jest iskroodporna, nie musimy się martwić, jak jakaś iskra e, trafi na nią. Jest całkowicie wiatroszczelna, e, ochroni nas przed przelotnym deszczem, e, izoluje temperaturę. Czy są jakieś minusy tej e, impregnowanej bawełny? Czy trzeba sobie zdawać sprawę, że to jest naturalny, na, naturalna tkanina. Taka kurtka, e, moja kurtka akurat waży około siedemset gram, czyli to nie jest najlżej, ale też tragedii nie ma. Zobaczcie, bardzo fajnie się kompresuje. E, trzeba sobie zdawać sprawę też z tego, że, e, natura, e, że kolor e, podczas prania w naturalnych e, tkaninach on blaknie. Ta kurtka była parę razy e, już prana, ale jak widać tragedii nie ma. E, ten kolor też e, jesteśmy w stanie łatwo odświeżyć, więc e, tu też nie musimy się e, o to martwić. E, Ona jest, ona jest już impregnowana fabrycznie, więc krótki deszcz spokojnie przetrzyma. No jest to bawełna, więc w pewnym momencie ona namoknie, ale z drugiej strony można ją przy ognisku wysuszyć, nie martwiąc się o tą kurtkę, czego nie daje nam takiej możliwości na przykład kurtka z membrany, z membraną. Jak ktoś chce używać tej kurtki typowo do lasu, właściwie tylko i wyłącznie w teren, jeszcze polecam ją, polecam ją zawoskować. Mamy też dostępny wosk do naszej kurtki. Jak zawoskujemy sobie całą kurtkę, będzie Maksymalnie wodoodporna. Też świetnie też będzie jeszcze dodatkowo wzmocniona przed różnymi urazami mechanicznymi. Tylko z drugiej strony no, trzeba sobie zdawać sprawę, że ona będzie właśnie taka nawoskowana, czyli zmieni kolor, zmieni się troszeczkę faktura materiału, ale jeżeli komuś zależy na wodoodporności, to polecam. Gdzie indziej też będziemy pokazywać, jak sobie zaimpregnować tą kurtkę woskiem. No cóż, Cwaniak dwa zero, myślę, że bardzo sprytna kurtka, jedyna taka na rynku. Warto się nad nią zastanowić. Właściwie dziewięćdziesiąt procent moich wyjść do lasu to jest ta kurtka, dziesięć procent to jest kurtka membranowa, więc wyparła ona całkowicie praktycznie membranę z mojego zestawu wypadowego. Cioram ją już naprawdę, od roku ją cioram i no i polecam, no bo jakbym mi się nie sprawdziła, to bym jej nie polecał. Wszystkiego dobrego z błękitnym niebem, idźcie w las i dajcie nam szansę uszyć dla was coś od serducha.